Widzowie, zobaczcie na to, w tym momencie jestem w takiej gierce i jest ze mną mój przyjaciel Pandy, który stoi po drugiej stronie. A tak się składa, że ja nie mogę dotknąć koloru szarego, a mój przyjaciel nie może dotknąć zielonego. Tylko zaraz, przyjacielu, czy ty jesteś szary?
No jestem, dlatego chodź tutaj może, co?
Yy, no to dawaj, przyjacielu, złap mnie, co? Na trawie sobie stoję tutaj, co ty na to?
Eee, ej, to jest nie fair.
Hahaha, i widzowie, patrzcie na to, w tym momencie ja sobie ucieknę na przykład tutaj i mój przyjaciel po prostu nie będzie miał szans mnie po prostu złapać i ja wygram tą gierkę. Bo oczywiście zakładamy się o tysiąc robux, dlatego przyjacielu, spróbuj mnie złapać.
Eee, dobra, chodź tutaj.
Ej, zaraz, czemu ja szedłem na te tory? Czemu ja szedłem na te tory? Nie! Ej, zaraz zginąłem!
Cyk!
Co to miało być?
<laughs>
Nie, no widzowie, tak szczerze, to było bardzo nubowskie, dlatego niestety mój przyjaciel ma jeden punkcik, ale ja w tym momencie mogę chyba sobie zmienić kolor na jakiś inny, dlatego uwaga, klikam i za trzy sekundy się zmieni, dlatego uwaga, ja tutaj będę stać i nie, czy naprawdę mi się wylosował znowu zielony?
O, siemka! Czekaj, przejdę do ciebie. Mo
Ahahaha, jaki nubeczek! Ej, czyli jeżeli ty zginąłeś dwa razy, to ja mam dwa punkty?
<laughs> Nie, to się nie liczy, bo to przez przypadek wszedłem.
No dobra, no niech ci będzie, dlatego ja w tym momencie sobie idę na ten chodnik, bo on jest oczywiście szary, a ty, przyjacielu, masz czerwony, okej, no ja niestety nie mam nic czerwonego, ale mam pomysł, przyjacielu, co ty na to, żeby pójść na przykład sobie tutaj i sobie zwiedzimy na przykład, hmm, tutaj całą mapę, co ty na to?
Dobra, to jest super pomysł, to chodź tutaj, przez trawę przyjdziemy tutaj zobaczyć.
E, o nie, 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 ja się na to nie dam nabrać, widzowie, o, no czemu, co ja zrobiłem, nie!
<laughs> Ktoś dotknął drzewa.
Nie, no ja ci tego nie odpuszczę, nie odpuszczę ci tego. Dlatego chodź tutaj na przykład do domku, zobaczymy, co jest w domku, tutaj pyk, pyk, pyk.
Dobra, dobra.
Ej, nie no, widzę, naprawdę tutaj nie ma nic czerwonego, okej, dlatego muszę go jakoś sprankować. Jak to może być, żeby on zginął? Ej, nie popychaj mnie, nubku! Dlatego, no dobra, no niech mu będzie. W tym momencie idziemy, widzowie, tutaj. O, i mam pomysł! Przyjacielu, może zrobimy sobie ten parkour tutaj?
Dobra, ale medium już od razu?
No dobra, zacznijmy na początek od łatwego i no dobra, to naprawdę będzie epickie, łatwe. Jeżeli tego nie przejdziesz, to naprawdę jesteś nubeczkiem i możecie napisać w komentarzach, że Pandy to jest nubek. Ale no dobra, udało ci się. Dlatego w tym momencie widzę, zobaczcie na to, tam jest to jakiś klocek i on jest chyba wielokolorowy, więc jeżeli ja namówię mojego przyjaciela, żeby na to stanął, no to ja wtedy będę mieć automatycznie punkcik. Dlatego okej, przyjacielu, lecimy teraz na medium od razu, bo ten poziom był ewidentnie za łatwy, dlatego okej, w tym momencie mamy średni i to naprawdę może być już naprawdę trudne. Dlatego przyjacielu, co ty na to, żeby stanąć na ten klocek, co? Weź na to stań, bo to chyba nic nie robi.
Mm, dobra, spróbuję dla ciebie.
O!
E,
I zobaczcie na to, jaki nubeczek, w tym momencie mam kolejny punkt, bo to był, przyjacielu, klocek po prostu z każdym kolorem, a ty się na to nabrałeś.
no to dawaj ty też na to skocz.
Nie, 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 ja na to się nie nabiorę, dlatego w tym momencie idziemy tutaj i ja przechodzę teraz medium, okej. Tylko zaraz, przyjacielu, czy ty to widzisz, co jest na hardzie? Zobacz na to, ile tam jest klocków.
O Kurde, no to chodź, idziemy szybko.
Okej, no niech ci będzie, w tym momencie poziom medium nam poszedł bardzo łatwo. Dlatego widzowie, jeżeli wy też chcecie wygrać tysiąc robuxów, to napiszcie teraz w komentarzu swój nick oraz zostawcie subskrypcję, bo to jest nowy kanał z daily i teraz nagrywamy daily na ten kanał. Dlatego po prostu będzie mi bardzo miło, widzowie, bo ja naprawdę lubię nagrywać filmy dla was, ale w tym momencie, przyjacielu, nie wywynie się z tego i ja o tym nie zapomniałem. W tym momencie idziemy na poziom hard, zobacz na to, w tym momencie musimy zrobić tutaj jakiś tor przeszkód. Czy ty naprawdę mnie oszukałeś i ty się wybiłeś przeze mnie?
<laughs>
Co to miało być? Ej, nie no, widzowie, naprawdę trzeba być nubeczkiem, żeby tego nie umieć przejść. No nie no, co to miało <laughs> być? No nie! To się nie liczy, przyjacielu, to się nie liczy, bo to był po prostu błąd gry, tak?
Jak błąd gry? Już jest trzy dwa dla mnie.
Yy, no nie, no dobra, niech ci będzie, ale zobaczcie na to, w tym momencie mam dostępny zmianę koloru, dlatego uwaga, za trzy, dwa, jeden zmieni mi się kolor i uwaga, oby nie różowy i mamy szary, no nie, no czy mój przyjaciel jest szary, naprawdę? I zaraz on się do mnie tutaj zbliża, no co ty robisz, nubeczku?
Ehm, tego nie było.
Ej, czy ty naprawdę zginąłeś?
Nie, to był błąd gry, widzisz tutaj.
Okej, uwaga widzowie, udało mi się raz, ja muszę uciec naprawdę od mojego przyjaciela, żeby mnie nie dotknął, no nie, no dobra, spadłem. Okej, dlatego w tym momencie muszę jeszcze raz uciec od ciebie jak najszybciej, żebyś po prostu mnie nie pokonał i czemu znowu spadłem? Ty, przyjacielu, wydaje mi się, że masz jakieś cheaty.
Nie, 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 ja nie latam.
I okej, w tym momencie mi się udało, tylko czemu, przyjacielu, stoisz przede mną? Trochę się ciebie boję, nie ukrywam.
Nie, bo czekam na ciebie, bo widzisz, ja jestem super przyjacielem.
Okej, no dobra, dlatego w tym momencie mam, widzowie, plan! Co ty robisz?
Ehm, żaden plan przecież, chciałeś mnie chyba przeskoczyć.
Nie no, przyjacielu, ja mam po prostu plan, że teraz ominę cię w tym momencie w taki sposób.
Ej, co jest? Chodź tutaj.
Pyk i lecimy teraz dalej. Uwaga, uwaga, platforma, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Gonisz teraz mnie ty. Uwaga, uciekamy. I uwaga, i w tym momencie udało nam się we dwóch tutaj dostać, przyjacielu. Dlatego co ty powiesz na to, żeby teraz wrócić tak szybko, jak to możliwe? Uwaga, pyk.
E, dobra, szybko wracamy, szybko, ej!
Tylko żebyś tego nie dotknął, uwaga i pyk, no co, wiedziałem, że coś się stanie. Dlatego no co, oczywiście kolejny punkcik dla mnie, nubeczku.
Sznurówka mi się rozwiązała.
Tak, tak, wmawiaj sobie, nubeczku, wymówki. Ja w tym momencie sobie kończę obbi, uwaga, pyk, pyk i mamy to!
Ej, teraz nie mogę dotykać koloru biało-białego.
Okej, no dobra, niech ci będzie, dlatego ja w tym momencie zmienię kolor, tylko oby nie zielony, oby nie zielony. I mamy, zaraz, mamy zielony, mamy zielony, a ja stoję na trawie zielonej, tylko czemu ja nie ginę, o co chodzi?
No to patrz, patrz.
Nie, nie! I okej, widzowie, w tym momencie zresetował mi się kolor i nie mogę dotykać koloru czarnego, dlatego, przyjacielu, chodź, idziemy sobie na tą Antarktydę tam zwiedzić, co ty na to?
Mm, a może idziemy tutaj na scenę pośpiewać? Zobacz, cała czarna jest.
Nie, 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 chodź, zobaczymy, bo tu jest taki fajny iglo i tam chyba jakiś misiek w ogóle stoi, idziemy.
O nie, muszę szybko go dotknąć.
Dlatego no dobra, przyjacielu, ja ci tego nie zrobię, bo wiem, że nie możesz dotykać koloru białego, a w tym momencie cała mapa jest tutaj biała, dlatego no ja ci pozwolę wyjść na moją głowę i zwiedzimy to razem, co ty na to?
O, dzięki.
No dobra, dlatego uwaga, teraz powolutku, dawaj idziemy do tego domku. Uwaga, pyk, pyk. Dlatego uwaga, przyjacielu, jesteśmy blisko tego sklepiku jakiegoś i zobaczcie na to, tutaj mamy jakiś dach, a ty, panda, nie możesz dotykać koloru białego, dlatego wiesz co, dawaj na ten dach wchodź, co ty na to?
Dobra, to jest super pomysł.
Dlatego uwaga, podsadzam cię.
O!
No i nara, nubeczku, teraz musisz sobie jakoś poradzić.
Ej!
Haha, ej, dobra, widzowie, to był naprawdę super plan.
To było niemiłe.
Nie, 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 bo tak się właśnie wygrywa tysiąc robuxów, nubeczku, powodzenia na tym dachu. A ja sobie zwiedzę w tym momencie to iglo i oho, no naprawdę fajne, powiem wam widzowie, naprawdę mi się podoba. Jest ono naprawdę bardzo dobrze wykonane, tylko zaraz, co ty tutaj robisz, co ty tutaj robisz, nubie?
Cześć, przyjacielu. No, nie mogę dotykać koloru czarnego przecież, tak od początku było.
Nie no, ja sobie w tym momencie idę od ciebie, ale mam pomysł na kolejną konkurencję, chodź za mną. Ponieważ widzowie, zobaczcie na to, w tym momencie mojemu przyjacielowi się zmienił kolor na zielony, nubeczku. A ja mam w tym momencie plan, bo zobaczcie na to, tutaj są takie schody po prostu do nieba. I co ty na to powiesz, przyjacielu, że kto pierwszy pójdzie na górę tych schodów, dostaje dziesięć tysięcy robuxów.
Dobra, chodźcie, szybko, szybko, cyk.
O, o, i okej, idziemy w tym momencie, uwaga, pyk, tylko zaraz czemu on przeskakuje zielony, co ty robisz? Nie, nie, i uwaga, pyk, idzie teraz do góry.
Ej! Ej, to nie fair, ty masz czarny kolor, którego tam nie ma.
No dokładnie widzowie, ja to po prostu przemyślałem i w tym momencie zaraz będziesz mi musiał dać dziesięć tysięcy robuxów.
O nie, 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 zaraz nie będzie naszej przyjaźni.
Nie no, to widzowie naprawdę zabrzmiało groźnie, ale ja w tym momencie jestem na samej górze i mogę sobie zmienić kolor, dlatego uwaga, za trzy, dwa, jeden zmienia się kolor i nie mogę dotykać niebieskiego, okej, tylko zaraz, co tutaj jest niebieskie, żeby od razu nie zginąć? Mam po prostu pomysł, w tym momencie idziemy teraz tutaj na tą górę sobie achievementa po prostu odblokować, a ty tam, nubeczku, sobie idź tam.
Dobra, to chodź teraz popływać.
Okej, no dobra, no skoro chcesz popływać, to to możemy, bo oczywiście woda jest przezroczysta, a nie niebieska, tak?
No tak.
Dlatego ja się na to nie nabiorę. W tym momencie lecimy! Eee, zaraz, co to miało być?
Haha, kinobek.
Nie, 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 to naprawdę mogło być jakieś oszustwo. I w tym momencie, no nie no, czemu kwiatki niebieskie, co to miało być?
Haha. Dwa punkty dla mnie.
Nie, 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 no zaraz mnie denerwujesz już powoli, dlatego wiesz co? W tym momencie gramy w berka, dlatego uwaga, ty gonisz! I patrzcie widzowie na to, ja mam po prostu plan. I chodź tutaj, nubeczku.
No i co to ma znaczyć, co?
No musisz przejść tutaj po prostu do mnie.
Mm, no dobra, spróbuję.
I zaraz, przyjacielu, czemu ty skoczyłeś na to czerwone? Jak to ty zrobiłeś?
Mm, a gdzie miałem indziej stanąć na przykład?
Nie no, nie no, widzowie, ja zaraz przegram w berka z nim, dlatego uwaga, on nie może dotykać koloru zielonego.
Cyk, berek!
Nie, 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 nie dotknąłeś mnie nawet, nubeczku, dlatego uwaga, ja na kaktusa idę.
O nie, chodź tutaj.
Haha, i co teraz?
Co to ma znaczyć?
No, musimy złapać, tak?
E, no dobra, to mam cię. <laughs> Haha.
Dlatego uwaga, trzy, dwa, jeden i lecimy teraz, uwaga, pyk.
I start.
I uwaga, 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 pyk, oby dotknął tego, oby dotknął, no proszę, proszę, ja chcę wygrać ten odcinek, chodź tutaj, nubeczku, o, o, popchnę cię teraz, o, o, ostatnie, ostatnie, ahahaha, jakie to było dobre.
Szybko, lecimy. Ej, no nie popychaj mnie. Ej, to było oszustwo.
Dlatego oczywiście klasycznie na każdym odcinku mój przyjaciel jest po prostu nubeczkiem i wygrałem jak zwykle tysiąc robuxów, dzięki przyjacielu, a ja wam widzowie dziękuję za oglądanie do końca i widzimy się jutro, bo na tym kanale jest teraz daily tego narka.